Oddajesz Bogu swoje problemy, prosisz o pomoc, może nawet o dobrobyt. I słusznie, przecież w Biblii jest napisane: proście, a będzie wam dane. Lub o cokolwiek poprosicie w imię moje, dostaniecie to, otrzymacie. No i prosisz, a potem nic się nie dzieje. Więc czekasz dalej, nie robiąc nic, bo nie chcesz przeszkadzać boskiemu działaniu. A tymczasem Bóg już odpowiedział. Dał ci to, o co prosisz. Ale ty tego nie widzisz. Dlaczego? Bo masz zasłonięte oczy. Nosisz czarne okulary. Filtr twoich przekonań, wierzeń, tego, czego nauczono cię w, w dzieciństwie. Prosisz o dobrobyt, ale twoje okulary przysłaniają cię. Mówią, że to coś złego, że to pycha, egoizm, źródło kłótni. Może dlatego, że w dzieciństwie rodzice kłócili się właśnie o pieniądze? I tak długo, jak nosisz te okulary starych przekonań, żadne modlitwy ci nie pomogą. Bo nawet jeśli Bóg podsunie ci jakiś pomysł, da ci impuls, zaproszenie, okazję, ty tego nie zauważysz. Nawet nie ruszysz się z miejsca, czekając dalej na cud z nieba. Nie wiedząc, że ten cud właśnie cię ominął. Więc może zamiast biernie czekać, zacznij pracować nad sobą. Nie po to, by zasłużyć, nie po to, by być godną, tylko po to, by otworzyć oczy, by zobaczyć, przyjąć i ruszyć za tym, co do ciebie przyszło. A jeśli czujesz gotowość, to na moich warsztatach między innymi pracujemy z przekonaniami, z blokadami, odkrywamy je, uwalniamy. Zapraszam Cię bardzo serdecznie. Napisz do mnie, skomentuj ten filmik i rusz do nowego, pięknego życia. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.